Sojusz pornografii i aborcji. Niemieckie społeczeństwo nie radzi sobie z pedofilią, a NFZ zadba, by każda matka wiedziała, gdzie może zabić swoje nienarodzone dziecko. Na błyskawiczny przegląd aktualności z serwisu Strona Życia zaprasza Fundacja Pro Prawo do Życia. Strona Życia. Stań po stronie życia. Decyzja sądu. Prezydent Sopotu bezprawnie rozwiązał pikietę antyaborcyjną. Sąd Okręgowy w Gdańsku uchylił decyzję prezydenta Sopotu Jacka Karnowskiego o rozwiązaniu zgromadzenia antyaborcyjnego. W uzasadnieniu sędzia Magdalena Lemańczyk-Lis zwróciła uwagę na to, że plakaty fundacji nie są nieprzyzwoite. O wyroku informuje Jan Bot. NFZ zadba, by każda matka wiedziała, gdzie może zabić swoje nienarodzone dziecko. Jeśli do tej pory mieliśmy wątpliwości w kwestii dobrej zmiany dla nienarodzonych dzieci, dziś zostały one rozwiane. Niestety na niekorzyść. A zapowiadał się krok w dobrą stronę, gdy informowano o wzmocnieniu przepisów dotyczących klauzuli sumienia. Więcej w artykule Karoliny Jurkowskiej. Sojusz pornografii i aborcji. Feministki bronią wyzysku kobiet. Niedawno wyszło na jaw, że producent materiałów pornograficznych Phil Harvey od 25 lat przelewa duże sumy na rzecz przemysłu aborcyjnego, a dokładniej organizacji Marie Stopes International. MSI to organizacja, która odpowiada za około 5 milionów aborcji rocznie. Szczegóły przedstawia Filip Nowak. Niemieckie społeczeństwo nie radzi sobie z pedofilią. Niemcy mają bardzo duży problem z pedofilią. Przypadków jest według oficjalnych statystyk ponad 15 tysięcy rocznie, 43 dziennie, a rzeczywista skala problemu jest znacznie większa. Problem pogarsza pedofilska seksedukacja w szkołach i przedszkolach. O sytuacji w Niemczech informuje Filip Nowak. Kraków. Moje małżeństwo rozpadło się z powodu aborcji. Relacja z pikiety. Z powodu pandemii koronawirusa zawiesiliśmy organizację zgromadzeń publicznych, na których pokazujemy, czym jest aborcja. Intensywnie wykorzystywaliśmy ten czas na inne formy działania, o których można przeczytać na stronazycia.pl oraz na facebookowym profilu fundacji. Wraz z przywróceniem możliwości organizowania zgromadzeń powróciliśmy do tej formy działalności. Na relację zaprasza Katarzyna Uroda. Do odwiedzenia serwisu Strona Życia zaprasza Fundacja Pro Prawo do Życia. Strona Życia. Stań po stronie życia.